Moi kochani, teraz bardzo głośno naszą kolędę śpiewamy. Bardzo głośno, wszyscy teraz się przygotowują. Ćwiczyliśmy ją przez dwa miesiące. Proszę bardzo, zespół.
Ale tak głośno, żeby nas wszyscy słyszeli. Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Orszak uczniów ze szkoły podstawowej numer dwa. Zapraszamy do nas. Zrobiliśmy wam tutaj trochę miejsca, musicie się zmieścić, chociaż będzie ciężko.
Idziemy, idziemy, idziemy. Idziemy, moi kochani. Idziemy. Wszystkich witamy, wszystkich machamy.
My również witamy was serdecznie. Witamy na naszym rynku.
Czwórka wita.
Zapraszamy. Zapraszamy bliżej do nas, zapraszamy.
Zieloni, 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 domy, nasza dwójka rozśpiewana. Zieloni, zieloni domy, wędrujemy dziś do Pana, wędrujemy do
Witam, witam.
Dobra, dwójka, zapraszamy.
Jezusa, by za wszystko podziękować.
Nasze troski i radości maleńkiemu ofiarować. Głośno! Zieloni, zieloni to my, nasza dwójka rozśpiewana. Zieloni, zieloni to my, wędrujemy dziś do pa. Ostatni raz! Zieloni, zieloni to my, nasza dwójka rozśpiewana. Zieloni, zieloni to my, wędrujemy dziś do Pana.
Jezusowi, jak również zielonych, bardzo serdecznie zapraszam bliżej. Bardzo proszę jeszcze raz, teraz żebyśmy mieli tu szczęście, aby mogli chociaż królowie, przedstawiciele przejść tutaj bliżej Jezuska, pokłonić mu się ze szkoły podstawowej numer cztery i szkoły numer dwa. To nasi zieloni, którzy tak są widoczni wśród nas. Zapraszamy tutaj przez środek, zrobiliśmy wam miejsce, królowie. Zapraszamy serdecznie.
Idzie trójka, idzie trójka.
I witamy kolejny orszak niebieskich ze szkoły podstawowej numer trzy. Przywitajmy ich oklaskami, okrzykami. Witamy serdecznie kolejny orszak. Są uczniowie ze szkoły podstawowej numer trzy. Już za chwilę będziemy w komplecie. Będziemy wszyscy wyróżniać. Zapraszamy uczniów szkoły podstawowej numer trzy bliżej do nas. Możecie przyjść, pokłonić się Jezusowi. Zieloni, nie chcecie przyjść pokłonić się Jezusowi? Zrobiliśmy wam miejsce. Zapraszamy. Chociaż przedstawicieli, bo wszyscy się nie zmieścicie.
Trzy patokaje były, widziałaś?
Tak, i już zaraz nie. E, dzisiaj na nakielskim rynku, na którym obchodzimy święto e, Trzech Króli. Na scenę zapraszam księdza dziekana proboszcza parafii pod wezwaniem świętego Wawrzyńca, e, księdza Grzegorza Nowaka oraz burmistrza miasta i gminy Sławomira Napierałę. Zapraszam serdecznie ich na scenę, aby mogli złożyć, przywitać wszystkich Państwa oraz złożyć życzenia.
Nie pęknie scena?
Chyba są już wszyscy. Czy są wszyscy?
No szukamy.
Nie słychać. Są wszyscy, na których czekaliśmy. Są zieloni, niebiescy, żółci. Wszyscy, którzy do nas przybyli z Orszak, z parafii Świętego Wawrzyńca, ze szkoły z Olszewki, ze szkoły numer, ze szkoły podstawowej numer dwa, numer trzy i numer cztery. Witamy Was jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie. I teraz poproszę o głos pana burmistrza miasta i gminy Nakło, Sławomira Napierałę.
Bardzo serdecznie witam dzisiaj wszystkich w ten dzień szczególny, szóstego stycznia na Nakielskim Rynku. Bardzo się cieszę, że tak jak tradycja Świąt Bożego Narodzenia nam nakazu-, nakazuje, możemy spędzać je rodzinnie, od najmłodszych po najstarszych. To, że dzisiaj tutaj jesteśmy, to zasługa wielu osób i bardzo wszystkim dziękuję, że mogliśmy się spotkać. Na ten nowy dwa tysiące piętnasty rok w imieniu własnym całego samorządu miasta i gminy Nakło nad Notecią chciałbym wszystkim naszym najmłodszym, ale również starszym złożyć życzenia, żeby trwały nasze rodziny, żeby było w nich szczęście i pokój i żeby ziściły się wszelkie Państwa marzenia. Wszystkiego dobrego do siego roku.
Dziękujemy bardzo serdecznie i prosimy księdza dziekana Grzegorza Nowaka.
To zaśpiewamy kolendę może tak na rozgrzanie. Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając skośnie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na ziemi. Oddawali swe ukłony. Dzieci śpiewają. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Tym samym, moi drodzy, śpiewając tę kolendę, możemy z serca złożyć pokłon naszemu nowonarodzonemu Zbawicielowi. Jak jestem w Nakle jedenaście lat, jeszcze tylu ludzi na rynku nie widziałem. Cieszę się bardzo, bo to jest historyczne wydarzenie i mam nadzieję, że ono się na stałe wpisze w kalendarz naszych uroczystości, zarówno tych miejskich, jak i kościelnych. Panu burmistrzowi z serca dziękujemy za życzenia. Ode mnie też proszę przyjąć najlepsze życzenia Bożego Błogosławieństwa w nowym roku od nowonarodzonego Zbawiciela, ale pamiętajmy, że dzisiaj te postacie bardzo ważne, czyli trzej królowie, oni są tutaj za mną, za moimi plecami, proszę zwrócić uwagę, na koniach. Są? Są. No proszę im pomachać, pozdrowić ich troszeczkę, bo oni tak biedni. Bardzo się cieszymy, że są z nami. Ja skorzystam z okazji i podziękuję panu burmistrzowi na pierwszym miejscu, potem Nakielskiemu Ośrodku, Ośrodkowi Kultury, dyrekcji naszych szkół, a więc numer dwa, trzy, cztery i szkoły niepublicznej w Olszewce, wszystkim rodzicom, wszystkim dzieciom, oczywiście no, wszystkim władzom, policji, yy, Straży Pożarnej, Straży Miejskiej. Mam tutaj także prośbę, żeby podziękować panu Sebastianowi Rozenau w Stadninie Koni w występie Policji, Straży Pożarnej już mówiłem. Dalej Chcę też powiedzieć przy tej okazji, okazji, że Szkoła Podstawowa numer cztery przekazuje prezenty dla Domu Dziecka Filipek w Bydgoszczy, także w Świetlicy Środowiskowej Betlejemka, a Szkoła Podstawowa numer dwa najbardziej potrzebującym rodzicom. Dziękuję jeszcze raz i zachęcam teraz do wspólnego kolędowania i obejrzenia przedstawienia. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Dziękujemy bardzo księdzu dziekanowi, księdzu proboszczowi. Dziękujemy serdecznie za życzenia.
Anioł Pański sam ogłosił te dziwy, których oni nie słyszeli jak żywi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Króla niebieskiego zstąpiły z nieba wysokiego, pobudziły pasterzów do bydłu swego służu. Śpiewaniem, śpiewaniem, śpiewaniem.
Dziewczynki, róbcie sobie nóżkami tak, jakby się tańczyły. Nóżki będą zimno.
Chwała bądź Bogu wysokości, a ludziom pokój na niskości. Narodził się Zbawiciel, dusz ludzkich Odkupiciel. Na ziemi, na ziemi, na Ziemi.
Wszystkim tu zebranym pięknie dziękujemy, że przybyli do nas, bo rzeczy ciekawe będziemy przedstawiać, co się działo dawno.
Baczcie tylko pilnie, nadstawiać nam ucha, żeby co mówimy dobrze było słychać. Oto się Bóg Ojciec zlitował nad światem, zesłał swego Syna, by stał się nam bratem.
Aby nas wykupił od grzechu Adama, byśmy mogli przejść przez nieba bramę.
Mój Józefie, bardzo słaba, sił już nie mam, iść nie mogę, coraz ciemniej, noc zapada, ogarnia mnie jakaś trwoga.
Może się tu zatrzymamy?
Mój maleńki syneczku, matka cię sercem utula, w noc betlejemską żłóbeczku, lulaj syneczku, lulaj. Nim błysną zorze o świcie, nim słońce ziemię rozjaśni, śpij moje szczęście i życie, zaśnij maleńki, zaśnij.
Do Betlejem pełni radości śpieszymy powitać Jezusa małego, który dzisiaj dla nas cudem miłości zstąpił na ziemię z nieba wysokiego.
Śpieszmy więc, spieszmy. On nas woła, On na to przyszedł, żeby nas zbawić. Otoczył żłóbek dookoła, aby nas rączką swą błogosławił. O Boża Dziecino, dzięki Ci za to. Przyjmij te skromne dary. Chlebuś, kożuszek i wełny garść i miłość naszą bez miary.
Czemu płacze w żłobie maleńka dziecina? Jaka może być tych cierpień poważna przyczyna? Cicho, dzieciąteczko, nie płacz, nie płacz już.
Zasnęła dziecina ze łzami w powiekach i przez sen nawet usteczka drgają. O, aniołowie, powiedzcie czemu, bo ludzie go nie kochają.
Patrzcie, patrzcie, idą jacyś panowie, szaty na nich ozdobne, a na głowach korony. Ach, to idą trzej królowie, żeby złożyć Jezusowi dary i pokłony.
Przybyłem z dalekiej arabskiej krainy, by na własne oczy ujrzeć mego Pana, by usłyszeć miłą dla ucha nowinę, by jego królowi złożyć dziś w ofierze tę złotą szkatułkę, co zawiera złoto.
Witam Cię, witam na ziemskiej padole, witam Cię, Jezu dawno obiecany, składam Ci kadzidło wonne jako Bogu. Spraw, aby odkąd kroczył drogą, która wzmacnia wiarę, miłość i nadzieję.
Długie tygodnie do Ciebie szedłem, przez góry, doliny i morza, więc przyjmij ten dar mili gorzkiej, dla siebie od miłowania tylko czekam.
A teraz do domów już iść musimy. Pozwól, mały Jezu, że Cię jeszcze poprosimy. Pobłogosław, Jezu, Polskę całą, aby żyła, aby kwitła na Twą większą chwałę.
Aby wszyscy młodzi starzy żyli zgodnie z sobą, aby w smutkach i radościach zawsze byli z tobą.
Cieszmy się, goście mili, żeście z nami Boga czcili, a na koniec zaśpiewajcie, wszyscy dziecię pożegnajcie.
I spróbujemy wszyscy. Trzy, cztery. Pójdźmy wszyscy do stajenki.
Do Jezusa I panienki, powitajmy maleńkiego i Maryję Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję Matkę Jego.
Dziękujemy.
A nadzieja znów wstąpi w nas. Nieobecnych pojawią się cienie. Uwierzymy kolejny raz. Jeszcze jedno Boże Narodzenie. I choć przygasł świąteczny gwar, bo zabrakło znów czyjegoś głosu, przyjdź tu do nas i z nami trwaj. Wbrew tak zwanej ironii losu. Daj nam wiarę, że to ma sens, że nie trzeba żałować przyjaciół, że gdziekolwiek są, dobrze im jest, bo są z nami, choć w innej postaci. I przekonaj, że tak ma być, że po głosach tych wciąż drży powietrze, że odeszli po to, by żyć. I tym razem będą żyć wiecznie. Przyjdź na świat, by wyrównać rachunki strat, żeby zająć wśród nas Puste miejsce przy stole.
Biała świąteczna cicha noc, truchleje przy dzieciątku moc, puszysty z nieba sypie śnieg, tak jak powieki klei się. Nim zaśniesz, pomyśl, o czym marzysz, wtedy oczka zmruż i śpij już. Gdy z nieba zjawi się Mikołaju, proszę cię, zabawek tysiąc z sobą weź, rozdaj je i nie pomiń mnie. Na dworze pada śnieg, Mikołaju, zimno jest, otulić ciepło trzeba cię, żebyś nam nie przeziębił się. Gdy zasypiam, to chcę, by już był ranek, żeby zerwać się z łóżka i pod choinkę biec, sprawdzić, co dostanę, o czym marzy, czy całość mi. Na dworze pada śnieg, Mikołaju, zimno jest, otulić ciepło trzeba cię, żebyś nam nie przeziębił się. Biała świąteczna piękna noc i wszystkie dzieci słodko śpią. Ponad dachami dzwony brzmią, Możesz zaczynać pracę swą, na plecy zarzuć ciężki worek. Z prezentami w świat naprzód marsz. Gdy z nieba zjawi się Mikołaju, proszę cię, zabawek tysiąc sobą weź, rozdaj je i nie pomiń mnie. Na dworze pada śnieg, Mikołaju, zimno jest, otulić ciepło trzeba cię, żebyś nam nie przeziębił się. Kiedy będziesz dom mój saniami mijał, nie zapomnij mnie, proszę wejdź. Choć to prawda, że czasem coś zbroiłam, lecz przepraszam cię, zmienię się. Gdy z nieba zjawi się Mikołaju, proszę cię, zabawek tysiąc sobą weź, rozdaj je i nie pomiń mnie. Na dworze pada śnieg, Mikołaju, zimno jest, otulić ciepło trzeba cię, żebyś nam nie przeziębił się.
Wielkie brawa!